No ładnie wyszło, powiem szczerze, fontanna fajna.
Na korzonek trafisz, wiesz?
Słyszałem to, słyszałem to szlifowanie. No, spustoszenie siejemy troszeczkę.
Patrz, się ładnie wypiaskuje.
<laughs> Dominatorzy w lesie. Troszkę się już robi ciemno na takie.
Ale pogoda jest urocza.
Urok ma swój.
Pokaż tutaj tego. Rzuć, rzuć oko kamery, słuchaj, na, na drzewku.
Drzewko ładnie powalone.
Chciało dobrze wiać.
Samotne stało odkryte.
Może i piorunek trafił.
Możliwe.
Nawet i to piorunek jest prawdopodobny, wiesz, bo...
Ale to by go tak nie urwał.
Co? Mogłoby i wiesz co, z korzeniem się przewrócić.